Piłka nożna, siatkówka, tenis stołowy i lekka atletyka to dyscypliny, o których powiemy w serwisie sportowym. Rafał Koczyk, witam serdecznie naszych widzów i zapraszam na podsumowanie sportowych wydarzeń ostatnich dni. Dzisiaj niemal same dobre informacje. Rozpoczynamy od piłki nożnej. Najpierw Enea Energia Kozienice w wydaniu ligowym. Nasz zespół rundę jesienną zakończył w znakomitym stylu. Kozienicki Walec rozjechał Iskrę Gust. Zaległym spotkaniem z Iskrą Gust piłkarze Enei Energii Kozienice zakończyli rundę jesienną w Tymex Lidze Okręgowej. W sobotę 21 listopada prowadzący w tabeli gospodarze podejmowali 14. zespół ligi. Zastępujący Mariusza Sztobryna w roli trenera Paweł Rajn miał do dyspozycji niemal wszystkich zawodników. Poza kadrą byli tylko kontuzjowany od blisko 2 miesięcy Michał Majos oraz nadal przebywający na kwarantannie Andrzej Kalinka. Kapitan zespołu tego dnia kończył 35 lat. Do wyjściowego składu wrócili Marcel Grot i Bartłomiej Książek, a na ławce mecz rozpoczął Michał Wasilewski. O 12 w sezonie komplet punktów zagrali w bramce Jakub Włodarczyk, w obronie Mateusz Wójcik, Michał Lament i Marcel Grot, w pomocy Piotr Czerwiński, Kamil Piasek, Krzysztof Walisiewicz i Hubert Śliwiński. Przed nimi Eugeniusz Kołodziejczyk, a w ataku Roman Skowroński i Bartłomiej Książek. W ekipie Beniaminka z Gozdu kilku bardzo dobrze znanych z gry w Kozienicach zawodników. Począwszy od grającego trenera Daniela Ciupińskiego, przez Wojciecha Kupca, Wojtka Nowocienia, na Macieju Woźniaku kończąc. Energia była zdecydowanym faworytem, ale chyba nawet sami zawodnicy nie spodziewali się takiego obrotu spraw. Nie minęła minuta od rozpoczęcia meczu, a gospodarze już cieszyli się z prowadzenia. Walisiewicz do Śliwińskiego, ten ogrywa rywali i z 14 metrów posyła piłkę do bramki. Wymarzone otwarcie, lecz to dopiero początek kanonady w wykonaniu Energii. 8. minuta, rajd Czerwińskiego przez niemal połowę boiska. Zagranie na skrzydło do Śliwińskiego, dośrodkowanie w pole karne wprost na głowę Skowrońskiego i drugi gol. Na trzecią bramkę kozieniczanie nie kazali długo czekać. W 18. minucie na strzał z dwudziestu kilku metrów zdecydował się Piasek. Piłka po rękach Dawida Szczęsnego wpadła do siatki. To drugi gol pomocnika w drugim meczu z rzędu zdobyty w podobny sposób. Kozieniczanie szybko zgasili iskrę, ale na trzech bramkach oczywiście nie poprzestali. Jeszcze w pierwszej połowie podwoili dorobek. Jednak zanim zdobyli kolejną bramkę, jedną z nielicznych, a właściwie to jedyną okazję w tej części spotkania mieli goście. Piłka trafiła w polu karnym do Ciupińskiego. Napastnik mógł zachować się lepiej, ale uderzył wprost w bramkarza. Niespełna 30 sekund później było już 4-0. Piłkę na własnej połowie odebrał Walisiewicz i podaniem uruchomił Książka.
Napastnik położył dwóch obrońców i uderzeniem z 16 metrów w 23 minucie podwyższył prowadzenie Energii. Cztery akcje, cztery strzały, cztery bramki. Gospodarze grali z wręcz zabójczą skutecznością i szybko wybili rywalom marzenia o jakimkolwiek korzystnym wyniku. W kolejnych minutach obraz gry się nie zmienił. Goście pozwalali się ogrywać z wręcz dziecinną łatwością i każda wizyta z piłką w polu karnym pachniała bramką. W 38 minucie Książek uderzył z dystansu. Bramkarz odbił piłkę, ale gospodarze kontynuowali akcję. Śliwiński zakręcił na skrzydle dwoma rywalami i zagrał wzdłuż bramki. Bierną postawę obrońców i bramkarza wykorzystał Książek, pakując piłkę do siatki z najbliższej odległości. Po zachowaniu piłkarzy Iskry widać było, że są kompletnie rozbici i załamani. Dla nich najlepiej, gdyby mecz już się zakończył, a trzeba było jakoś przetrwać jeszcze ponad 50 minut. Co innego gospodarze, oni cieszyli się grą i nie zamierzali okazywać litości. Przed przerwą zdobyli jeszcze jedną bramkę. Po rozegraniu rzutu rożnego w pole karne dośrodkował Walisiewicz. Wybita piłka trafiła pod nogi Lamenta, a obrońca ustalił wynik pierwszej połowy. Kozieniczanie imponowali skutecznością. Z 8 sytuacji aż 6 zamienili na bramki. Przed drugą połową pytanie brzmiało, czy będzie strzelecki rekord sezonu, a może najwyższa wygrana w ostatnich latach. Do pobicia było 10-0 z UKS-em Łady z czerwca 2014 roku, bo 16-0 z Sieciechowem sprzed 12 lat wydawało się niezagrożonym rekordem. Piłkarze oczywiście nie patrzyli na liczby i po prostu chcieli grać to, co im najlepiej wychodzi. Już pierwsza akcja po przerwie mogła zakończyć się golem. Wprowadzony za Kołodziejczyka Artur Boruciński w pierwszym kontakcie z piłką uderzył głową, ale trafił w bramkarza. Kilka minut później jedną z nielicznych sytuacji miała Iskra. Uderzenie Ciupińskiego zablokował Wójcik, a ze strzałem zza pola karnego dobrze poradził sobie Włodarczyk. Kozieńczanie w kolejnych minutach nadal stwarzali sytuację, ale po przerwie nie byli już tak skuteczni. Po akcji z Grotem przestrzelił Skowroński. 3 minuty później Energia rozegrała jedną z najładniejszych akcji meczu. Piłka wędrowała jak po sznurku między Skowrońskim, Śliwińskim, ponownie Skowrońskim, Borucińskim, a sfinalizował ją ten, który rozpoczął. Skowroński po raz drugi wpisał się na listę strzelców. Gospodarze rozgrywali bardzo dobre spotkanie, ale nie ustrzegli się błędów w obronie. W 72 minucie sami sprowokowali zagrożenie w polu karnym. Piłkę stracił Damian Adamczyk, ale jego błąd naprawił Włodarczyk, broniąc uderzenie Jakuba Szmajdy. 2 minuty później padł kolejny, jak się okazało, ostatni gol tego spotkania. Książek obsłużył podaniem Skowrońskiego, a napastnik po raz trzeci pokonał bramkarza Iskry. Lider strzelców Ligi Okręgowej rundę jesienną zakończył z dorobkiem 18 bramek.
Licznik w tym meczu zatrzymał się na 8 trafieniach, choć wcale nie musiał. Zawodnicy szukali kolejnych bramek. Po uderzeniu głową Adama Wańka piłka trafiła w poprzeczkę. A w 81 minucie po zagraniu Czerwińskiego okazji, by skompletować hat-trick, nie wykorzystał Książek. Piłkarze Enei Energii Kozienice rozgromili Iskrę Gust 8-0, odnosząc najwyższe zwycięstwo w sezonie. Ciupiński, Kupiec, Nowocień i Woźniak z pewnością nie będą dobrze wspominać powrotu do Kozienic. Ich zespół wyjechał z bagażem 8 bramek, a gdyby piłkarze Energii po przerwie utrzymali skuteczność z pierwszej połowy, na pewno skończyłoby się dwucyfrówką. Na boisku nie ma miejsca na sentymenty. Jak powiedział kilka lat temu po wygranym meczu z UKS-em Łady 10-0 Daniel Ciupiński, wówczas napastnik Energii,
W sporcie jest tak, że mówię, jak jest drużyna, że tak powiem, do lania, to trzeba lać ile wejdzie, bo nas by nikt nie oszczędzał.
nasz zespół z przytupem zakończył rundę jesienną i umocnił się w fotelu lidera. Ukoronowaniem bardzo dobrej jesieni w wykonaniu Energii był występ w finale Mirax Pucharu Polski. Skazywani na pożarcie piłkarze Mariusza Sztobryna postawili się faworyzowanej Pilicy Białobrzegi. Do Kozienic wrócili bez pucharu, ale z wysoko podniesionymi głowami. W finale tegorocznych rozgrywek Mirax Pucharu Polski na szczeblu Okręgu Radomskiego zagrały Enea Energia Kozienice i Pilica Białobrzegi. To było starcie liderów Tymex Ligi Okręgowej i czwartej Ligi. Zdecydowanym faworytem była Pilica. Zespół prowadzony przez Tomasza Grzywnę wygrał 11 ostatnich spotkań w lidze i pucharze. Energia w ostatnich latach dwukrotnie sięgała po trofeum. Kozieńczanie na stadionie przy Narutowicza 9 wygrali finały w 2014 i 2018 roku. Pilica ostatni raz zdobyła puchar jeszcze w XX wieku, dokładnie w 1999 roku. Od pierwszego gwizdka sędziego Jakuba Jabłońskiego ton rywalizacji nadawał zespół w czerwonych strojach. Białobrzeżanie grali w swoim stylu, bardzo ofensywnie, spychając nasz zespół do obrony. Jednak kozieńczanie stanowili monolit. Grali bardzo mądrze i uważnie, walczyli z dużym poświęceniem i praktycznie nie dopuszczali do sytuacji, w której rywale mogli oddać strzał. Wyjątkiem była 13 minuta, gdy uderzenie Bartosza Zawadzkiego zablokował Hubert Śliwiński. Ogromna przewaga Pilicy w posiadaniu i rozgrywaniu piłki nie przekładała się na kolejne sytuacje. Skupieni na obronie i nastawieni na kontratak kozieniczanie bardzo rzadko zagrażali bramce Filipa Adamczyka. Jednak gdy nadarzyła się okazja, byli skuteczni. W 28 minucie Eugeniusz Kołodziejczyk zagrał do Krzysztofa Walisiewicza. Nieudana pułapka offside'owa i 17-letni pomocnik miał dużo czasu i swobody. Zagrał w pole karne, obrońca minął się z piłką, a Roman Skowroński trafił do siatki. Zapachniało ogromną niespodzianką. Faworyci byli w opałach, ale na odrobienie strat mieli bardzo dużo czasu. Po straconej bramce ataki Pilicy jeszcze bardziej przybrały na sile. Wielokrotnie gotowało się w polu karnym Energii, ale nasz zespół do końca pierwszej połowy wychodził bez szwanku z każdej opresji.
Nic w obrazie gry nie zmieniło się również po zmianie stron. Pilica była w natarciu, lecz kozieniczanie nadal skutecznie uniemożliwiali rywalom dochodzenie do pozycji strzeleckich. Poza uderzeniem Damiana Winiarskiego, obronionym przez Macieja Wrzoska oraz niecelną główką Bartłomieja Niedzieli, zespół trenera Grzywny nie miał na początku drugiej połowy dogodnych sytuacji, by wyrównać. Jednak tempo gry narzucone przez Pilicę kosztowało nasz zespół bardzo dużo sił, których mogło zabraknąć w ostatnich minutach. Białobrzeżanie grali konsekwentnie i w końcu zdobyli wyrównującą bramkę. W 74. minucie po dośrodkowaniu z rzutu rożnego piłka spadła pod nogi Kamila Czarneckiego, a napastnik posłał ją do siatki. Ostatnie minuty nie przyniosły już zmiany wyniku. Zwycięzcę finału musiały wyłonić dopiero rzuty karne. Te bezbłędnie wykonywali piłkarze Pilicy, wykorzystując każdą z czterech jedenastek. Natomiast uderzenie Skowrońskiego obronił Adamczyk, a piłka po strzale Marcela Grota trafiła w słupek. Pilica Białobrzegi w rzutach karnych pokonała Enea Energię Kozienice 4-2 i sięgnęła po Mirax Puchar Polski na szczeblu Okręgu Radomskiego. Zwycięzcy otrzymali czek na 10 tysięcy złotych. Nasz zespół zgarnął połowę tej stawki. Obaj finaliści wiosną zagrają w rozgrywkach Pucharu Polski na szczeblu województwa mazowieckiego. Przechodzimy do siatkówki. Kolejny pracowity i zwycięski weekend za siatkarzami Enei KKS-u Kozienice. Zespół Marka Grzelczaka rozegrał dwa spotkania we własnej hali. Mecz z ostatnim w tabeli Beniaminkiem z Gorlic był spacerkiem, a wygrana formalnością. Koncert gry nasz zespół dał dopiero w spotkaniu z Musirem Jasło. Rywalem siatkarzy Enei KKS-u Kozienice w ósmej kolejce drugiej ligi był GKPS Gorlice. Beniaminek z Małopolski, który w dotychczas rozegranych 5 spotkaniach nie wygrał ani jednego seta. Nikt nie miał wątpliwości, że zdecydowanym faworytem rywalizacji będą gospodarze. Mówiąc wprost, kozieniczanie mieli obowiązek wygrać i nie stracić punktu. Trener Marek Grzelczak miał do dyspozycji 13 zawodników. Nieobecni byli tylko Marcin Obremski z przyczyn zawodowych oraz kontuzjowany Michał Koryciński. W pierwszej szóstce na parkiet wybiegli rozgrywający Wojciech Kwiecień, środkowi Krzysztof Jeziorowski i Maciej Kałasz, przyjmujący Kacper Kędra i Daniel Ostrowski oraz atakujący Roman Oroń. To nowy zawodnik, który dołączył do KKS-u na początku listopada. Nasi siatkarze w spotkanie weszli z małym opóźnieniem. Początek pierwszej partii należał do gości, którzy po skończeniu kilku kontr prowadzili 7-2. W naszym zespole brakowało siły rażenia w ataku, lecz była to tylko chwilowa słabość. Gospodarze bardzo szybko odrobili pięciopunktową różnicę. Po bloku Kałasza objęli prowadzenie 11-10 i nie oddali go już do końca seta. Dobrze w ataku czuli się Kędra i Ostrowski. Przewaga KKS-u systematycznie rosła i na koniec pierwszej partii wyniosła 8 punktów.
W drugiej trener Marek Żelczak zmienił kilku zawodników. Na parkiecie pojawili się Kamil Kapusta, Piotr Skałbania i Michał Adamczuk. Przyjmujący to także nowy nabytek naszego klubu. W trakcie seta weszli także Janusz Rdułtowski na libero oraz na rozegranie Michał Kalita. To był set bez historii. Wprawdzie do pewnego momentu wynik kręcił się wokół remisu, ale gdy tylko gospodarze przyspieszyli grę i przestali popełniać proste błędy, siatkarze z Gorlic nie mieli czego szukać. Od stanu po 12 KKS wygrał 9 z 10 akcji. Ostatnie punkty zdobyli Skałbania blokiem oraz Adamczuk zagrywką. Na koniec różnica wyniosła aż 10 oczek. W trzecim secie KKS wrócił do wyjściowego ustawienia. Kozieniczanie nie grali na maksimum możliwości, ale nie było absolutnie takiej potrzeby. Prowadzili i cały czas trzymali rękę na pulsie. Siatkarze z Gorlic nie rezygnowali i walczyli do końca, ale w kluczowych akcjach wyraźnie brakowało im siatkarskich argumentów, by zagrozić gospodarzom. Goście obronili dwie piłki meczowe, ale przy trzeciej blok postawili Kapusta i Oroń. KKS wygrał do 21, a cały mecz 3-0. To nie była siatkówka górnych lotów. Raczej rozgrzewka przed czekającym nasz zespół następnego dnia zaległym spotkaniem z Mosirem Jasło. W niedzielę siatkarze Enei KKS-u Kozienice rozegrali zaległy mecz czwartej kolejki. Dzień po pewnym zwycięstwie z Gorlicami poprzeczka powędrowała o wiele, wiele wyżej. Rywalem naszego zespołu był Mosir Jasło. To było starcie dwóch dotąd niepokonanych drużyn. Goście mieli na koncie komplet 18 punktów. KKS także w 6 spotkaniach zgromadził o jeden mniej. Zwycięzca tego spotkania miał zasiąść w fotelu lidera. Do składu gospodarzy wrócił Marcin Obremski i w pierwszej szóstce zastąpił Romana Oronia. To była jedyna zmiana, na którą zdecydował się trener Marek Żelczak. Obok kapitana zagrali Krzysztof Jeziorowski, Maciej Kałasz, Kacper Kędra, Daniel Ostrowski, Wojciech Kwiecień i na libero Robert Głogowski. Spotkanie od pierwszych piłek stało na bardzo wysokim poziomie. Trudne i mocne zagrywki, szybkie tempo akcji, gra blokiem, ofiarne obrony, pełen wachlarz rozegrania i widowiskowe ataki. Było wszystko, co kibice lubią oglądać, ale oczywiście trybuny z konieczności świeciły pustkami. Początek pierwszego seta to walka punkt za punkt. Kozieniczanie odskoczyli dopiero w połowie partii, wygrywając trzy kolejne akcje. Goście nie mieli recepty, by zatrzymać w ataku Kędrę, a reszta naszych siatkarzy trzymała wysoki, a co najważniejsze, stabilny poziom. Przewaga 4 punktów, wypracowana przy stanie 12-8, utrzymała się do samego końca. Ostatni punkt zdobył Kędra, kończąc atak mimo postawionego przez rywali bloku.
Drugi set i grą, i przebiegiem do złudzenia przypominał pierwszą odsłonę. Punkt za punkt i dużo dobrej siatkówki w wydaniu obu zespołów. Przełomowy moment nastąpił przy stanie 8-7 dla KKS-u. Gospodarze po błędach rywali dość łatwo zdobyli 3 kolejne punkty, co ustawiło ich na dobrej pozycji. Oczywiście siatkarze trenera Bartosza Kilara nie spuścili głów i gra nadal była bardzo elektryzująca, ale czteropunktowa różnica utrzymała się do końca. Nadal bardzo dobre spotkanie rozgrywał Kendra, ale ważne punkty dokładali również Kałasz, Ostrowski i Obremski. Nie można pominąć także Kwietnia, który świetnie czytał grę i rozegraniem gubił blok rywali. Dużo drużynie dawał także libero Robert Głogowski. Tego seta KKS wygrał do 20, a drugą piłkę setową atakiem zakończył Obremski. Zdecydowanie najwięcej emocji dostarczyła trzecia odsłona. Zawodnicy trenera Kilara nie mieli już nic do stracenia. By pozostać w grze, musieli zagrać jak z nut. Wprawdzie na początku prowadzili 2 punktami, bodaj po raz pierwszy w meczu, ale nie trwało to długo. Od wyniku 5-7 kozieniczanie wygrali 5 kolejnych akcji, w czym duży udział miał Jeziorowski, posyłając asa i kilka trudnych zagrywek. Może trochę mniej widoczny w poprzednich odsłonach środkowy, w tej partii zdobywał punkty w kluczowych momentach. Najpierw skończył atak, a po chwili dołożył punkt blokiem. Gospodarze powiększyli przewagę do 6 punktów i prowadząc 19-13 wygraną mieli na wyciągnięcie ręki. Siatkarze z Jasła po raz ostatni poderwali się do walki. Zbliżyli się nawet na 2 punkty, ale to było wszystko, na co pozwolili im gospodarze. W decydujących momentach nie mylili się w ataku Obremski i Ostrowski. Ten drugi w ostatniej akcji meczu zaatakował po bloku w aut i KKS wygrał trzecią odsłonę 25-20. Po niespełna 90 minutach bardzo dobrej gry siatkarze Enei KKS-u Kozienice pokonali Mosir Jasło 3-0. Patrząc tylko na wynik, wygrana pewna i szybka. Jednak trzeba podkreślić, że każdy set był bardzo wyrównany i każdy miał swój przełomowy moment, w którym gospodarze obejmowali prowadzenie i nie oddawali go do końca. Kozieniczanie przez cały czas grali skoncentrowani w 100% i nie mieli żadnego przestoju w grze. To był zdecydowanie najlepszy mecz naszego zespołu w tym sezonie. Spójrzmy teraz na komplet wyników ósmej kolejki. Wszystkie pozostałe mecze zakończyły się w 4 setach. Jasło dzień przed meczem w Kozienicach pokonało na wyjeździe Błękitnych Ropczyce. I to było jedyne zwycięstwo gości w tej kolejce. Karpaty Krosno wygrało z Arką Tempo Chełm, Ekstrans pokonał AKS Rzeszów, a w derbach Krakowa Hutnik lepszy od Sparty. Na pierwsze miejsce w tabeli awansował nasz zespół. KKS wygrał wszystkie spotkania i ma na koncie 20 punktów. Po 2 oczka do lidera tracą Karpaty i Mosir. Zespół z Krosna ma jednak rozegrany mecz więcej. Trzecia z dorobkiem 16 punktów jest Arka. Stawkę zamykają AKS Rzeszów i Sparta Kraków po 5 punktów oraz GKPS Gorlice z kompletem porażek. W sobotę poznaliśmy także zwycięzców 25. edycji Amatorskiej Ligi Siatkówki. Zapraszam na materiał Stanisława Kacperka.
Od 28 września trwały rozgrywki amatorskiej Ligi Siatkówki, których finał miał miejsce w sobotę 21 listopada. O najwyższe trofea jubileuszowej 25. edycji walczyły cztery zespoły. Juniorzy KKS-u po porażce w półfinale 0-2 z Dęblinem grali o trzecie miejsce z drużyną Robsona, która przegrała w dwóch setach z Bako. Wydawało się, że zespół braci Pawelców nie powinien mieć większych problemów z pokonaniem kozienickiej młodzieży. Tym bardziej, że wysoką formę prezentował Sebastian Banat i Janusz Piwowar. Tymczasem pierwszą odsłonę dość wyraźnie, bo do 15 wygrali podopieczni Krzysztofa Łuczyńskiego i zapachniało niespodzianką. Kolejne dwie partie wygrali otrzaskani w turniejach Robsonowie, ale nie dzięki jakiejś wybitnej grze, lecz wykorzystali niemoc rywali, którzy całkowicie stanęli, popełniając wiele własnych, niewymuszonych błędów. Drugi set drużyna Robsona wygrała do 17, a w tiebreaku triumfowała 15-10. W finale spotkały się dwie bezsprzecznie najlepsze drużyny nie tylko tej edycji, ale i ostatnich lat. Bako i Lotnicza Akademia Wojskowa z Dęblina. Trudno było w tym meczu wskazać faworyta. Bako to zwycięzcy ostatnich dwóch edycji, a lotniczy specjalnej rekomendacji nie wymagają. Pierwsza partia bez historii. Od początku wysokie prowadzenie siatkarzy przyjezdnych dzięki świetnej zagrywce, w której brylował, odrzucając rywali od siatki, Karol Janczewski. Bako w tym secie praktycznie nie istniało. W efekcie bardzo wysokie zwycięstwo lotników 25-12. Druga odsłona to zwrot akcji. Bako poprawiło się praktycznie w każdym elemencie, a bomby serwisowe Adama Jeziorowskiego siały popłoch w szeregach rywali. W ataku rządził Robert Skórnicki, a dzielnie wspierał go Marek Grzelczak. Wynik cały czas oscylował w granicach remisu. Końcówka należała jednak do Bako, a ostatni punkt dał im, o ironio, najlepszy na parkiecie Karol Janczewski, psując dość prostą piłkę. Bako wygrało 25-23 i o wszystkim decydował tiebreak. Ten stał na bardzo wysokim poziomie. Lepiej rozpoczęli go siatkarze z Dęblina, ale dobra i skuteczna gra zawodników Bako doprowadziła do remisu i taki wynik często pojawiał się na tablicy. Końcówka należała jednak do wojskowych, którzy umiejętnie prowadzeni przez wiecznie młodego Roberta Tałaja wygrali 15-13 i mogli się cieszyć ze zwycięstwa w jubileuszowym turnieju.
Zwycięskie ekipy otrzymały puchary i nagrody rzeczowe. Wyłoniono również najlepszą szóstkę imprezy. Znaleźli się w niej Karol Janczewski, według obserwatorów MVP całej imprezy, oraz Mateusz Bakiera, Robert Tałaj i Kamil Kłos, wszyscy z Dęblina, a ponadto Adam Jeziorowski i Robert Skórnicki, Bako. Na koniec kilka ciepłych słów do siatkarzy skierował Sławomir Bach, kierownik Wydziału Sportu KCRIS. Podziękował za udział i wspaniałą walkę oraz zaprosił do Kozienic za rok, wierząc, iż 26. turniej odbędzie się bez rygorów sanitarnych.
Hala sportowa w poprzedni weekend gościła nie tylko siatkarzy. W niedzielę o punkty w trzeciej i czwartej lidze walczyli tenisiści stołowi KTS-u Kozienice. Nasi zawodnicy zgodnie wygrali oba spotkania. W siódmej kolejce trzeciej ligi tenisiści stołowi KTS-u Kozienice podejmowali w niedzielę KS Nadarzyn. Spotkanie drugiej i trzeciej drużyny tabeli zapowiadało się jako ciekawe i wyrównane starcie. Gospodarze mieli na koncie 7 punktów wywalczonych w 5 meczach, a ich rywale z 4 pojedynków wygrali 3. O kolejne zwycięstwo w szeregach KTS-u mieli postarać się Marcin Grzyb, Jan Molenda, Grzegorz Tamioła i Roman Gołębiowski. Zespół gości to utalentowana młodzież, z której słynie klub spod Warszawy. 16-letni Filip Kostecki i Maksymilian Nawarski, 2 lata młodszy Adam Kostecki oraz 13-latek Filip Frankowski. Rezerwowym był niepokonany w tym sezonie grający trener Piotr Napiórkowski, ale w Kozienicach nie stanął przy stole. Mimo niewielkiej różnicy dzielącej oba zespoły w tabeli, spotkanie od początku toczyło się pod dyktando KTS-u. Po pierwszej serii gier singlowych nasz zespół prowadził 3-1. Tamioła w 3 setach ogra Frankowskiego, a niepokonany w rozgrywkach Grzyb po kapitalnym, pięciosetowym pojedynku stojącym na zdecydowanie wyższym poziomie niż trzecia liga wygrał z Filipem Kosteckim. Trzeci punkt dołożył Molenda, oddając Nawarskiemu tylko jednego seta. Jedyne zwycięstwo dla gości odniósł w tej fazie meczu Adam Kostecki, wygrywając 3-0 z Gołębiowskim. Deble tylko powiększyły przewagę KTS-u, znacznie przybliżając gospodarzy do końcowego triumfu. Molenda i Grzyb pokonali starszego z Kosteckich i Nawarskiego, a Gołębiowski z Tamiołą ograli parę Frankowski-Adam Kostecki. W grach podwójnych kozieniczanie nie oddali rywalom ani jednej partii. Przed drugą serią gier pojedynczych prowadzili 5-1. Ta część spotkania wyszła na remis. Liderzy KTS-u wygrali swoje pojedynki bez straty seta. Grzyb pokonał Frankowskiego, a Molenda wygrał z młodszym Kosteckim. Punkty dla Nadarzyna zdobyli Filip Kostecki, który 3-1 wygrał z Tamiołą, oraz Nawarski, nie oddając seta Gołębiowskiemu. Wygraną gospodarzy przypieczętował Grzyb. Po kolejnym niezwykle zaciętym meczu, w którym przegrywał już 1-2, pokonał Nawarskiego, odnosząc 16. w tym sezonie zwycięstwo z rzędu.
KTS Kozienice wygrał z KS Nadarzyn 8-3. W pozostałych spotkaniach siódmej kolejki zwycięstwa wyżej notowanych zespołów. Druga drużyna KTS-u przegrała z liderem tabeli Limą Pruszków 4-8, choć po deblach był remis 3-3. Dwa punkty dla naszego zespołu zdobył Piotr Łyjak, a po jednym Jakub Caban oraz debel Caban Norbert Zielony. Niepokonana pozostaje Bogoria, która 8-2 wygrała na wyjeździe z Transluk Łomna. SGH pokonał ostatnią w tabeli Spójnie 8-6, a Nadwiślanin wygrał z 40 Warszawa 8-5. Mecz Nowego Dworu z Politechniką zostanie rozegrany w innym terminie. Liderem tabeli z kompletem 14 punktów jest Lima Pruszków. Na drugim miejscu pozostał KTS Kozienice 9 oczek. Druga drużyna naszego klubu z dorobkiem 4 punktów zajmuje szóste miejsce. Stawkę zamykają dwie drużyny bez wygranej: SKS 40 Warszawa i Spójnia Warszawa. Równolegle do spotkania trzecioligowców kolejny mecz o punkty w czwartej lidze rozgrywał w niedzielę trzeci zespół KTS-u Kozienice. Rywalem zajmujących drugie miejsce gospodarzy był dziewiąty w tabeli Tenis Węgrów. O piątą w sezonie, a trzecią z rzędu wygraną KTS-u grali Mariusz Kuryłek, Mateusz Sroczyński, Jakub Hołuń i Jarosław Kozłowski. Kozieniczanie byli zdecydowanym faworytem rywalizacji i już w pierwszych grach potwierdzili, że interesuje ich tylko zwycięstwo. Sroczyński nie oddał seta Krzysztofowi Lipce, a Kozłowski w 5 setach pokonał Jarosława Góralczyka. Bardzo dobre spotkanie rozgrywał Hołuń, który w pojedynku z Mariuszem Burzyńskim oddał rywalowi zaledwie 12 piłek. Przegrał tylko Kuryłek, ulegając 0-3 liderowi gości Adamowi Ostrowskiemu. Przed deblami KTS prowadził 3-1. Gry podwójne nie zmieniły tej różnicy. Kuryłek i Sroczyński nie bez trudu, bo dopiero po tiebreaku pokonali parę Burzyński-Lipka. Zaś Kozłowski i Hołuń nie ugrali seta w rywalizacji z Ostrowskim i Michałem Szcześniakiem. Druga seria gier singlowych to kolejne 3 punkty wywalczone przez gospodarzy. Drugie zwycięstwo odnieśli Sroczyński, wygrywając 3-0 z Góralczykiem, oraz Hołuń, który w bardzo dobrym stylu pokonał bez straty seta Ostrowskiego. Punkt dołożył także Kuryłek, pokonując 3-1 Szcześniaka, a Kozłowski przegrał w 4 setach z Lipką. Gospodarzom do wygranej brakowało tylko punktu. Zdobył go w kolejnej serii Kuryłek, pokonując 3-1 Lipkę. Porażka Sroczyńskiego z Ostrowskim nie miała już żadnego wpływu na to, kto wygra mecz. KTS Kozienice pokonał Tenis Węgrów 8-4. W innych meczach siódmej kolejki Lima Pruszków rozbiła 40 Warszawa 9-1. Taki sam wynik w rywalizacji Sokoła z Mazowią. Pogoń przegrała z Lupusem Kabaty 4-8, a blisko niespodzianki było w Górze Kalwarii. Niepokonany w rozgrywkach Kazanów po wyrównanym meczu wygrał z Budowlanymi 8-6. Nie odbyło się tylko spotkanie Akademii Warszawa z Luksem Kowala.
Na pierwszym miejscu w tabeli ULKS Kazanów, komplet 14 punktów. Drugą pozycję utrzymał KTS. Kozieniczanie mają na koncie 11 oczek. Tuż za nimi jest druga drużyna z Kazanowa. Stawkę zamykają Pogoń Siedlce 1 oraz SKS 40 Warszawa bez punktów. Serwis sportowy kończymy doniesieniami ze świata lekkiej atletyki. W końcówce sezonu zawodnicy Olimpu Kozienice nadal pozostają w dobrej formie. Z Warszawy przywieźli 4 medale. Czterokrotnie na podium Mistrzostw Mazowsza w biegach przełajowych stawali zawodnicy Olimpu Kozienice. W zawodach rozegranych w sobotę 21 listopada w Warszawie nasi lekkoatleci zdobyli 2 złote oraz srebrny i brązowy medal. Mistrzami Mazowsza zostali Marcel Seremak w biegu na 2000 metrów w kategorii młodzików oraz Jakub Strzelczyk na dystansie 3000 metrów wśród juniorów młodszych. W biegu na 1500 metrów juniorek młodszych srebrny medal zdobyła Aleksandra Sot, a w rywalizacji młodziczek na kilometr trzecia była Aleksandra Strzelczyk. Bartosz Basaj uplasował się na piątym miejscu na dystansie 3 km młodzików, a w najmłodszej kategorii U14 na 1000 metrów Igor Joński zajął 20. miejsce. Wyjazd na zawody był współfinansowany ze środków gminy Kozienice. To już wszystkie informacje, które miałem dzisiaj Państwu do przekazania. Dziękuję za obecność. Do zobaczenia.